Trudno uniknąć błędów. Prawie każdy potyka się przynajmniej raz po drodze. Na szczęście jednak nie wszyscy podejmują tak pochopne działania, które powodują, że rodzice odczuwają głęboki żal z powodu narodzin własnego dziecka. W dwa tysiące piętnastym roku Madison Middleton, nazywana przez bliskich Maddie, skończyła osiem lat. Mieszkała z matką i ojcem i była jedynym dzieckiem w rodzinie. Cała trójka mieszkała w kompleksie apartamentów w Santa Cruz w Kalifornii w Stanach Zjednoczonych. Kompleks ten jest wyjątkowy, ponieważ zapewnia niedrogie mieszkania dla rodzin pracowników artystycznych. Oprócz budynków mieszkalnych na terenie kompleksu znajduje się teatr, pracownie artystyczne i klasy taneczne. Takie podejście pozwoliło na stworzenie małej, zwartej społeczności, w której wszyscy dobrze się znali. Wydawało się, że stworzono tu idealne warunki do życia, tworzenia i wychowywania przyszłych artystów. Dzieci miejscowych par swobodnie spacerowały po podwórku, mogły nawiązywać kontakty towarzyskie i nie obawiały się o swoje bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo zapewniał całodobowy monitoring, ogrodzenie i ochroniarze, którzy nie dopuszczali osób postronnych. Od najmłodszych lat Madison była bardzo kreatywną i utalentowaną dziewczynką. Uwielbiała rysować i wymyślała całe historie do swoich rysunków. Była bardzo komunikatywna i towarzyska, tak bardzo, że miejscowi znali ją jako gadatliwą Maddie. Łatwo nawiązywała przyjaźnie i potrafiła znaleźć wspólny język z każdym, kogo spotkała na swojej drodze. Przede wszystkim dziewczynka uwielbiała wilki, które najczęściej przedstawiała na papierze i marzyła, by cały jej pokój był udekorowany tymi zwierzętami. Kompleks mieszkalny znajdował się w cichej, przytulnej okolicy. Był jednym z kilku podobnych budynków, które tak chętnie wybierały rodziny z dziećmi. Psita Middleton przeprowadziła się tu od razu po ślubie, by żyć spokojnie i wychowywać dzieci. Niestety czekało ich gorzkie rozczarowanie. Niedziela, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące piętnastego roku. Madison spędzała czas z rodziną, przygotowując się do szkolnego tygodnia. Tego dnia jej matka odwiedziła przyjaciółka. Młode kobiety postanowiły zagrać w grę planszową. Początkowo Maddie dołączyła do nich, ale dość szybko straciła zainteresowanie grą. Niedługo wcześniej dostała białą hulajnogę, którą chciała wypróbować na podwórku. Jej matka nie miała nic przeciwko. Dziewczynka często wychodziła sama, bo było to bezpieczne i nikt z dorosłych nie martwił się o swoje dzieci.
Po obiedzie Madison poszła na dziedziniec kompleksu, aby pojeździć na hulajnodze i pokazać ją innym dzieciom. Miała jeszcze kilka godzin, zanim zaczęło się ściemniać. Przed szesnastą widziało ją kilku sąsiadów. Dziewczynka jeździła beztrosko i wszystko wydawało się w porządku. Ponadto matka co jakiś czas wyglądała przez okno, sprawdzając, jak bawi się jej córka. Od czasu do czasu pojawiały się inne dzieci, z którymi Maddie chętnie rozmawiała, a także pozwalała im wypróbować nowy środek transportu. Wszystko szło dobrze. Około siedemnastej Laura ponownie wyjrzała przez okno. Dziewczynka rozmawiała z koleżanką w tym samym wieku. Matka nie miała pojęcia, że patrzy na swoje dziecko po raz ostatni. Minęło kilka minut, kiedy matka poczuła niepokój. Wyjrzała ponownie przez okno i stwierdziła, że Madison nigdzie nie ma. Kobieta postanowiła wyjść na zewnątrz, by poszukać córki i upewnić się, że nic jej nie jest. Matka założyła, że Madison spotkała jakąś koleżankę, odeszła z nią na bok i po prostu rozmawiała, więc nie było jej widać. Kiedy jednak młoda kobieta wyszła na podwórko, z przerażeniem zdała sobie sprawę, że dziewczyny nigdzie nie ma. Matka chodziła w kółko, krzyczała jej imię kilka razy, ale nikt nie reagował. Matka postanowiła się uspokoić, nie panikować. Wciąż przekonywała samą siebie, że jej córka mogła spotkać jakąś koleżankę, mogła ją odwiedzić bez pytania. To było nietypowe dla Maddie, ale każde inne wytłumaczenie wydawało się jeszcze bardziej absurdalne, a nawet przerażające. W kompleksie było około stu mieszkań. Kobieta zaczęła chodzić po znajomych córki, przyjaciołach i kolegach z klasy, pytając sąsiadów. Rozmawiała ze wszystkimi, którzy dobrze znali rodzinę Middletonów, którzy mieli małe dzieci, ale nadal nie mogła znaleźć dziewczynki. Wszystko wydawało się bardzo niepokojące. Postanowiła udać się na policję i zgłosić zaginięcie Madison. Władze nie spieszyły się jednak z wszczęciem alarmu, ponieważ zaginięcie dziecka nie spełniało szeregu wymaganych do tego kryteriów. Matka szczegółowo opowiedziała policjantom, co i jak robiła jej córka tego popołudnia, podała zdjęcie i szczegółowy opis, w tym ubrania, które miała na sobie dziewczynka. Dziecko miało na sobie czarny kask i fioletową sukienkę. Pani Middleton mówiła również o nowej białej hulajnodze, której nie było na podwórku. Stało się to dość przekonującym uzasadnieniem zniknięcia. Policjanci uspokoili zmartwioną kobietę, sugerując, że Madison po prostu dała się ponieść jeździe na nowej hulajnodze i zjechała z osiedla.
Oczywiście to też było niebezpieczne. Uczennica miała zaledwie osiem lat i zaczynało się już ściemniać. Wersja z ucieczką z domu nie była w ogóle brana pod uwagę, ponieważ dziewczynka była zbyt młoda i nie zabrała ze sobą żadnych rzeczy. Nie miała podstaw i powodów do ucieczki. Oczywiście kobieta nie obeszła wszystkich stu mieszkań. Funkcjonariusze policji odpowiedzieli na wezwanie, przybyli do kompleksu i zaczęli komunikować się z sąsiadami. Niestety, podobnie jak w przypadku pytań młodej matki, ludzie odpowiadali, że nie mają pojęcia, dokąd poszło dziecko. Następnie policjanci zaczęli badać nagrania z kamer przemysłowego telewizji. Równolegle próbowali w każdy możliwy sposób uspokoić matkę, która z przerażenia była w szoku. Stwierdziła, że takie zachowanie było nietypowe dla dziewczynki. Bardzo się bała i miała nadzieję, że zostanie ogłoszony alarm o zaginięciu dziecka. Ale policja działała powoli. Maddie nigdy nie opuściła podwórka, nawet o to nie proszona. W kompleksie było wszystko, czego potrzebowała, w tym przyjaciele i przyjaciółki. Madison Wola. Udało się uchwycić na nagraniu z monitoringu. Do siedemnastej zero siedem kręciła się po dziedzińcu, rozmawiając z innymi dziećmi. Ale potem coś przykuło jej uwagę. Odjechała w bok na swojej hulajnodze. To, co rozproszyło Madison, pozostaje tajemnicą. Co najgorsze, dziewczynka znalazła się poza zasięgiem kamery. Wielu mieszkańców kompleksu nie było w domu w weekend, nie było świadków jej odejścia. Od tego momentu podejrzenia o zaginięciu zaczęły się potwierdzać. Policja próbowała dowiedzieć się, czy dziewczyna miała przyjaciół, którzy mogli mieszkać poza kompleksem, ale rodzina zaprzeczyła. Kilku kolegów z klasy mieszkało w mieście, ale Maddie nie przyjaźniła się z nimi. Sprawdzono ich na wszelki wypadek, ale nawet tutaj nie znaleziono dziewczynki. Rozpoczęły się masowe poszukiwania z udziałem Departamentu Policji Santa Cruz. Sprowadzono jednostkę ze specjalnie wyszkolonymi psami poszukiwawczymi. Niestety, gdy zaczęło się ściemniać, wieczorem nie znaleziono żadnych wskazówek co do tego, dokąd mogło udać się dziecko. Poszukiwania w nocy wydawały się daremne, ale zaniepokojeni ludzie wraz z rodziną Middleton nie uspokajali się i kontynuowali poszukiwania dziewczynki. Wszystko to jednak nie przyniosło rezultatów. Rano akcja poszukiwawcza była kontynuowana. W poszukiwaniach wzięło udział około pięćdziesięciu funkcjonariuszy organów ścigania, w tym psy. Wielokrotnie udawali się do mieszkań, szczególnie interesując się tymi, które były puste i nie zostały otwarte poprzedniego wieczoru. Poprosili również ludzi o dostęp do garaży i przeszukali pojemniki i każdy zakamarek kompleksu mieszkalnego, ale nie znaleźli nic wartościowego. Władze zostały zmuszone do poszerzenia obszaru poszukiwań.
W końcu odbyła się konferencja prasowa, na której ogłoszono zaginięcie ośmioletniej dziewczynki. Funkcjonariusze policji podkreślili również, że cały obszar kompleksu został przeszukany, ale nic nie znaleziono. Teraz przeczesywano około pięciu mil kwadratowych wokół bloku mieszkalnego. Obejmowało to praktycznie całe miasto. Sytuacja wydawała się wymykać spod kontroli, a najgorsze obawy rodziny Middleton zaczynały się spełniać. Dlatego do sprawy trzeba było zaangażować więcej środków. Na tej podstawie zwrócono się do Federalnego Biura Śledczego. Aktywnie działali już sąsiedzi, wszyscy znajomi dziecka z rodziny, a także po prostu życzliwi ludzie, którzy nie mogli pozostać z boku. Bliscy wspierali parę, jednak matka i ojciec byli niepocieszeni. Jedyną rzeczą, która mogła ich pocieszyć, była wiadomość, że Maddie żyje i ma się dobrze, ale im więcej czasu mijało, tym mniejsza była szansa, że tak się stanie. W rzeczywistości matka i ojciec nie przestawali szukać. Kiedy policja ponownie rozpoczęła poszukiwania, oboje byli już wyczerpani napięciem emocjonalnym i ciężką pracą. Policjanci nadal twierdzili, że nie ma powodu, by sądzić, że dziewczyna została uprowadzona. Przypuszczali, że po prostu zaginęła i wkrótce sama się odnajdzie. Wieczorem drugiego dnia poszukiwań zaczęli zatrzymywać wszystkich wchodzących do kompleksu apartamentów. Policjanci pytali o osoby, które nie były tu w weekend. Przerażające doniesienia rozprzestrzeniły się po całym Santa Cruz. Z każdą godziną coraz więcej zaniepokojonych osób wykazywało zainteresowanie zaginięciem. Do poszukiwań zgłosiły się setki ochotników. Ponadto policja otrzymała ponad tysiąc wskazówek. Kilku funkcjonariuszy już je sprawdzało. Wśród opinii publicznej rosło podekscytowanie. Ludzie chcieli dowiedzieć się, co stało się z dzieckiem i pomóc rodzinie Middleton. Rodzice niechętnie wypuszczali swoje dzieci na plac zabaw. Nieubłaganie zbliżał się czas czterdziestu ośmiu godzin od zaginięcia. Policja, wolontariusze, a nawet rodzice dziecka czuli, że zmierzają w złym kierunku. Podjęto decyzję o ponownym skoncentrowaniu się i wznowieniu poszukiwań na terenie kompleksu. Uznano, że konieczne jest dokładniejsze przeszukanie całego obszaru. Być może należy ponownie sprawdzić wszystkie mieszkania i parking podziemny. Postanowiono sprawdzić pojazdy. Już po godzinie funkcjonariusze organów ścigania i grupa wolontariuszy zbadali podziemny parking kompleksu. Tutaj jeden z policjantów zajrzał do śmietnika. To, co odkrył, spowodowało wyprowadzenie wszystkich wolontariuszy na zewnątrz, odgrodzenie terenu i zmianę klasyfikacji sprawy z zaginięcia na zabójstwo. Na podstawie opisu ubrań i ciała znaleziono Madison. Te przeczucia zostały później potwierdzone. O godzinie dwudziestej w dniu dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące piętnastego roku z kontenera wyjęto dużą torbę sportową, w której znajdowało się ciało dziewczynki. Trwało badanie kryminalistyczne, które miało pomóc w ustaleniu, co się stało i kto był w to zamieszany.
Eksperci kryminalistyczni pracowali na parkingu kompleksu. Udało im się ustalić, że torba została wyrzucona pierwszego dnia, kiedy rozpoczęły się poszukiwania i mogła zostać odkryta natychmiast. Jednak sprawca był ostrożny. Specjalnie ułożył przedmiot z ciałem tak, aby nie przyciągał uwagi, a na wierzch narzucił śmieci. Utrudniało to poszukiwania, zwłaszcza do momentu, gdy policjanci uznali, że stało się coś poważnego. Po sprawdzeniu nagrań z kamer na parkingu aresztowano młodego mężczyznę, który również mieszkał w kompleksie. Najbardziej szokujący był jego wiek. Podejrzany miał zaledwie piętnaście lat. Teraz wszyscy oszołomieni mieszkańcy czekali tylko na ustalenia organów ścigania i raport z sekcji zwłok. Ale najtrudniejszy okres dla funkcjonariuszy organów ścigania dopiero się zaczynał. Musieli szybko przetworzyć wszystkie dane i sfinalizować bazę dowodową, aby oskarżyć podejrzanego. Niektórzy funkcjonariusze pracowali bez przerwy. Rodzice Madison byli w szoku. Jej matka szlochała, nie mogła uwierzyć w to, co się stało. Prosto z podziemnego parkingu zabrali ją ratownicy medyczni, by udzielić pomocy. Już dwudziestego ósmego lipca o godzinie dwudziestej pierwszej lokalna społeczność zebrała się na czuwaniu poświęconym Madison. Pożegnać dziewczynę przyszedł jeden z okolicznych mieszkańców, który dowiedział się, że kochała ona wilki. Miał dużego psa, który przypominał to zwierzę. Podczas śledztwa ustalono, że zabójstwo dziewczynki miało miejsce w mieszkaniu w tym samym kompleksie apartamentów, w którym mieszkała z rodziną. Madison została zwabiona do mieszkania, gdzie została zaatakowana. Została uduszona gołymi rękami, o czym świadczą wyraźne ślady na jej szyi. Została również pchnięta nożem w szyję. Ciało nosiło ślady pobicia. Liczne siniaki i krwiaki, wszystkie powstałe w tym samym czasie. Pomimo przewagi siłowej sprawcy, dziecko było w stanie stawiać zaciekły opór. Niestety nie wystarczyło to nawet do zwrócenia uwagi sąsiadów. Zabójca celowo wybrał moment, w którym w pobliżu nie było prawie nikogo. Ponadto szybko unieruchomił Madison i zakleił jej usta. Była bezsilna wobec swojego oprawcy. Prokurator okręgowy stwierdził, że władze mają wystarczające dowody, aby oskarżyć piętnastoletniego chłopca nie tylko o morderstwo, ale także o porwanie. Biorąc pod uwagę brutalność tego okrucieństwa, zasugerowano, aby był sądzony jako dorosły. Na razie jednak decyzja w tej sprawie była zawieszona. W areszcie znajdował się piętnastoletni Adrian Gonzalez, nazywany A J przez wszystkich, których znał. Przez ostatnie sześć lat mieszkał w mieszkaniu znajdującym się na trzecim piętrze nad parkingiem, na którym znaleziono worek ze zwłokami.
Każdy, kto znał młodego mężczyznę, był zszokowany, a nawet uważał, że oskarżenie było pomyłką. Adrian był znany jako spokojny i dobroduszny nastolatek, grzeczny chłopiec, który mieszka z matką. Nigdy wcześniej nie był zamieszany w przestępcze epizody. Stronił od podejrzanych działań. Niektórzy uważali, że Adrian mógł odkryć ciało dziewczyny przez przypadek, obawiając się, że może zostać oskarżony o morderstwo i ścigany za przestępstwo, którego nie popełnił. Adrian próbował więc pozbyć się ciała, ale w rzeczywistości nie jest winny. Policjanci mieli jednak inne zdanie na ten temat. Jego odciski palców zostały znalezione na torbie, jego własna matka zidentyfikowała torbę gimnastyczną, więc została zabrana z ich domu. Ale najbardziej przekonującym dowodem były ślady płynów ustrojowych chłopaka na ciele Madison. Kryminalistyka wykazała stuprocentową zgodność z podejrzanym. Te ślady nie mogły znaleźć się na ciele ofiary przez przypadek. Adrian bardzo łatwo znajdował wspólny język z dziećmi, pokazywał, jak robić różne sztuczki z jojo, a nawet dawał lekcje gry na pianinie. Wszyscy sąsiedzi ufali mu, traktowali z szacunkiem, nie podejrzewając, jak blisko dopuścili potencjalnego mordercę. Kiedy policjanci zaczęli zagłębiać się w biografię młodego mężczyzny, natychmiast zauważyli niepokojące sygnały. Przeglądając jego strony w sieciach społecznościowych, policja znalazła wiele niepokojących postów, które opublikował. Były one niejednoznaczne i okrutne, w zawoalowany sposób sugerujące krzywdzenie ludzi i zwierząt. Znaleziono świadków, którzy potwierdzili najgorsze obawy. Jeden ze znajomych wiedział, że Adrian przez lata znęcał się nad swoim psem i czerpał z tego przyjemność. Kilku naocznych świadków mówiło o jego zamiłowaniu do krzywdzenia zwierząt. Jego bliski przyjaciel twierdził, że podejrzany wielokrotnie groził, że skoczy z wieżowca. Wcześniej kradł okazjonalnie, udając biednego, chociaż jego matka zaprzeczyła, że czegokolwiek potrzebowali. Funkcjonariusze policji zwrócili uwagę na Adriana, który uważnie obserwował, jak grupa poszukiwawcza przeczesuje parking. Stał z boku, mimo że wcześniej zgłosił się na ochotnika do udziału w poszukiwaniach. Było oczywiste, że chłopiec był bardzo spięty, gdy policja wyjęła worek zawierający ciało z kosza na śmieci. Chłopiec zerwał się z miejsca i pobiegł. Od samego początku chętnie uczestniczył w akcji, choć wyraźnie sprzeciwiał się przeszukiwaniu podziemnego parkingu. Teraz było oczywiste, że podejrzany był tym wszystkim zainteresowany, ponieważ obserwował operację i miał nadzieję zmylić śledztwo. Gdy tylko Adrian próbował uciec, został aresztowany. Młody mężczyzna został przewieziony na komisariat na przesłuchanie. Było oczywiste, że coś ukrywa.
Pomimo braku przyznania się do winy i podejrzeń policjantów, początkowo postanowiono nie naciskać na nastolatka. Zrobiono to po to, by później nie mógł się na to powołać prawnik chłopaka. Policjanci mieli również nadzieję, że chłopak sam przyzna się do wszystkiego. Na początek przeszukali mieszkanie Adriana. Znaleźli dowody zbrodni. Kryminalistycy znaleźli krew, która została wysłana do laboratorium w celu zbadania. Po analizie potwierdzono, że należy ona do Maddie. Teraz, z uzasadnionymi dowodami w ręku, na nastolatka wywierano presję. Według policjantów Adrian zwabił dziewczynę do swojego mieszkania. Uważa się, że chłopak zaproponował jej lody. Gdy zostali sami, włączył głośną muzykę, zaatakował ją. Najpierw zaklejając jej usta taśmą klejącą, która pozostawiła ślady na jej wargach. Adrian bił i patrząc w oczy Madison, zaczął dusić dziewczynę, aż ta straciła przytomność. Gdy ofiara przestała dawać oznaki życia, wepchnął ciało do dużej torby gimnastycznej. Ale przed wyniesieniem jej z mieszkania zorientował się, że dziewczyna wciąż żyje. Aby uniemożliwić jej przeżycie i powiedzenie komukolwiek czegokolwiek, sprawca wziął nóż i zadźgał ją. Z tego powodu w mieszkaniu znaleziono ślady krwi, ale nawet to nie okazało się śmiertelne dla dziecka. Zgodnie z raportem kryminalistycznym, Maddie zmarła w wyniku uduszenia pozycyjnego. Oznacza to, że w koszu na śmieci pozycja ciała była taka, że po prostu nie mogła normalnie oddychać. Drogi oddechowe zostały zablokowane, a dziewczynka się udusiła. Oboje dobrze się znali, więc Madison ufała Jayowi. Chętnie go odwiedzała, a sprawca po prostu wykorzystał zaufanie dziecka. Prokurator okręgowy nalegał, aby ze względu na brutalność zbrodni Adrian był sądzony jako dorosły. Uważał, że ten nastolatek, pomimo młodego wieku, jest bardzo niebezpieczny dla społeczeństwa. Gdyby jego wolność nie została trwale ograniczona, doprowadziłoby to tylko do większej liczby ofiar. Po wysłuchaniu argumentów prokuratora, sędzia zgodził się z tą opinią. Postanowiono osądzić nastolatka jako osobę dorosłą. Oskarżony nie przyznał się do winy. Jego prawnik energicznie walczył o przeniesienie przestępstwa z powrotem do wymiaru sprawiedliwości dla nieletnich. Ekspert obrony argumentował, że Adrianowi brakowało empatii i emocji, aby być w pełni odpowiedzialnym, ponieważ cierpiał na zaburzenia ze spektrum autyzmu. Dlatego też jego sprawa musiała zostać rozpatrzona przez wymiar sprawiedliwości dla nieletnich. Dlatego też oskarżony nieustannie próbował bagatelizować wagę swoich okrucieństw. Jeśli chodzi o motyw, ten sam ekspert powiedział mu, że Adrian oglądał brutalne filmy jako dziecko. Oskarżony wyznał mu, że nie interesowało go życie. Jednocześnie chciał zrobić coś bardzo oburzającego, aby się zabawić.
Prawo stanowe zostało najpierw zmienione, aby umożliwić sędziemu podjęcie decyzji, czy oskarżony może być ścigany jako dorosły. Następnie uchwalono ustawę, która zabraniała czternasto- i piętnastoletnim ścigania jako dorosłych. Wszystko to przerodziło się w bardzo kontrowersyjny proces. Adrian został jednak początkowo skazany jako dorosły i wysłany do więzienia na dożywocie. Niestety, obrońca nie poprzestał na tym. Obrońca powołał się na trudne warunki życia nastolatka i problemy społeczne, których doświadczała rodzina Gonzalezów. Sam oskarżony powiedział, że nie zdał egzaminów i nie był w stanie ukończyć szkoły średniej, cierpiąc z powodu niskiej samooceny i wyśmiewania ze strony innych uczniów. Pozwany zeznał również, że często był pozostawiany bez opieki, w tym w ósmej klasie spędził wiele nocy sam w mieszkaniu, podczas gdy jego matka przebywała w domu swojego chłopaka. Jednak wszyscy, którzy dobrze znali Adriana i jego matkę, odrzucili takie spekulacje. W młodym wieku biologiczny ojciec chłopca zachowywał się agresywnie, ale jego matka niemal natychmiast zerwała z nim stosunki. Gdy tylko wybuchy agresji zaczęły być regularne, ona sama była przyzwoitą kobietą, ciężko pracowała. Dzieci i rodzina były głównym priorytetem życia. Adrian był otoczony uwagą, miłością i troską. Kobieta starała się zapewnić mu godne życie. Adwokat nadal podkreślał, że w okresie małżeństwa matki Adriana borykała się ona z problemami. Były trudności z uzależnieniem od alkoholu. Do czasu popełnienia przestępstwa wszystko to było już jednak dawno za nią. Przestała pić alkohol, gdy rozstała się z mężem tyranem. Prokurator obstawał przy swojej wersji, pomimo przykrych wydarzeń w życiu nastolatka. Nie były one tak dotkliwe jak inne incydenty, z którymi borykają się niektóre dzieci. To powiedziawszy, nie stają się brutalnymi mordercami. Adrian wyraźnie miał do tego skłonności. Co ciekawe, matka była tak zszokowana czynem syna, że nawet odmówiła zabrania głosu w jego obronie podczas procesu. Prawnik wciąż naciskał. Zaczynało to przynosić skutki. Obawiając się złagodzenia decyzji sądu, rodzice zmarłej dziewczyny zaczęli działać. Pojawiła się petycja, która nie łagodziła winy przestępcy ze względu na jego młody wiek. Została ona podpisana przez tysiące osób, którym na tym zależało. Niestety petycja nie poskutkowała. Po długich dyskusjach i kilku apelacjach obrońców Adriana, Stanowy Sąd Najwyższy orzekł, że sprawa powinna zostać rozpatrzona przez sąd dla nieletnich. Pierwotna decyzja została ponownie rozpatrzona. Stało się to w dwa tysiące osiemnastym roku. Przez kilka lat do tego momentu Adrian był przetrzymywany w więzieniu okręgowym dla dorosłych przestępców.
Decyzja została poparta przez kilku ekspertów, którzy na dziewięć tygodni przed zatwierdzeniem apelacji uznali, że młody człowiek dobrze nadaje się do programu reedukacji młodocianych morderców. Rozprawa została wyznaczona na kwiecień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Do tej pory nie przyznał się do winy za radą swojego adwokata. Choć nie było to tak ważne w obliczu przytłaczających dowodów, które zostały odkryte. Przed rozpoczęciem nowego procesu Adrian Gonzalez zasadniczo zmienił swoje stanowisko. Przyznał się do wszystkich zarzutów. W sumie było ich sześć, w tym porwanie i morderstwo. Podczas wyroku młodociany przestępca zabrał głos, mówiąc, że ma wyrzuty sumienia z powodu tego, co zrobił. Przeprosił rodzinę Madison i wyraził nadzieję, że pewnego dnia mu wybaczą. W odpowiedzi rodzina Maddie stwierdziła, że po prostu nie miała innego wyjścia. Krewni ofiary nie chcieli, aby ten ból dręczył ich na zawsze. Matka dziewczynki przez te wszystkie lata cierpiała na depresję, stany lękowe i zespół stresu pourazowego. Nie mogła nawet pracować. Jednak prawo dla młodocianych przestępców było znacznie łagodniejsze. Dzięki rewizji decyzji Adrian kwalifikuje się do zwolnienia za dziesięć lat, kiedy skończy dwadzieścia pięć lat. Mógł zostać zwolniony w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ekspert przeprowadził kilka rozmów z zabójcą i orzekł, że ma on niskie ryzyko ponownego popełnienia poważnego przestępstwa i nie jest psychopatyczny. Oczywiście wszystkie te decyzje oburzyły opinię publiczną miasta i wszystkich tych, którzy nie są obojętni. Ludzie opowiadali się za zaostrzeniem obowiązującego w Kalifornii prawa. W gruncie rzeczy wszystko to przypominało parodię sprawiedliwości. Wielu stwierdziło, że takiego okrucieństwa nie mogła popełnić zdrowa osoba, która jest zdolna do reedukacji, zwłaszcza w ciągu dziesięciu lat. Dziadek Maddie wypowiedział się przeciwko temu. Nie przyjął przeprosin Adriana i stwierdził, że ta poprawka do prawa, która pozwala takim niebezpiecznym przestępcom chodzić wolno, będzie miała tragiczne konsekwencje w przyszłości. Przestępcy ci prawdopodobnie będą mieli większe ryzyko ponownego popełnienia przestępstwa i ponownie zabiją. Po tych wszystkich tragicznych wydarzeniach między matkami zabójcy i ofiary nawiązała się bardzo bliska więź. Kobieta była tak zszokowana czynem syna, że odwróciła się od niego. Matka Adriana wielokrotnie powtarzała, że jej syn zginął z Madison dla niej. Matka Madison wierzyła, że kobieta jest niewinna tego, co zrobił jej syn. Oboje wspierali się nawzajem. Sąsiedzi wielokrotnie widzieli ich siedzących razem i płaczących. Na cześć zmarłej Madison powstał pomnik w postaci wilka wyjącego do księżyca. Bardzo lubiła te zwierzęta. Matki często siadały tam razem. W lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku Komisja do Spraw Zwolnień Warunkowych orzekła, że Adrian nie zostanie zwolniony z aresztu, pozostanie za kratkami jeszcze przez co najmniej dwa lata, po czym będzie mógł ponownie ubiegać się o zwolnienie warunkowe.
Niestety na tym tragiczne wydarzenia się nie zakończyły. Ciało Madison zostało skremowane. Jej ojciec woził prochy córki w samochodzie, na swój sposób zmagał się ze stratą. To dodawało mężczyźnie sił. Jednak kilka lat po tragedii samochód został włamany i okradziony wraz z prochami, które zostały wyrzucone. Rodzina Middletonów nigdy nie odzyskała ostatniej cząstki swojego jedynego dziecka. Jeśli podobała Ci się moja praca, zasubskrybuj kanał, wesprzyj ten film, polubiem, omówmy tę historię w komentarzach. Dziękuję wszystkim i do zobaczenia.